Jesteśmy po trzech prezentacjach eksperckich. Mieliście okazję, dochodzi jeszcze do nas grupa, która popracowała trochę na chwilę na zewnątrz. I to jest taki moment, piętnaście dwadzieścia minut, żeby po prostu przechwycić ode mnie mikrofon i zadać pytanie. To może być pytanie do trójki naszych gości, to może być pytanie do konkretnej osoby, to może być komentarz albo prośba o opinię. Chcę wam oddać teraz mikrofon. Czy ktoś chce go ode mnie przechwycić i zadać jakieś pytanie? Hmm? Hmm?
To ja mam pytanie na temat e, tego balansu.
Możesz wstać, no, żeby cię było dobrze.
Może lepiej nie? Nie. Ja mam pytanie na temat e, balansu między bezpieczeństwem a wolnością w internecie. E, Na temat porady jakby, jak zachować ten balans.
Dziękuję, Amelio. Na chwilę to pytanie zatrzymujemy. Mogą sobie panowie, pa, państwo, Ilona też zapisać, ale możemy zebrać jeszcze jedno pytanie i spróbujemy tak po, dwo, po dwa pytania odpowiadać. Widziałem tu wcześniej jeszcze rękę. Mhm. Kamil?
Dlaczego jest tak mało tych kabli podwodnych w Ameryce Południowej i tam dole Afryki?
Super, dzięki za to pytanie. To tutaj na chwilę, za chwilę wrócimy do pytań, dobrze? Za chwilę wam znowu oddam mikrofon, ale spróbujmy też oddać głos naszym ekspertom, czyli pierwsze pytanie o tym balansowaniu między tak, prawem do bezpieczeństwa, bezpieczeństwa a prawem do wolności wypowiedzenia, do prywatności, a drugie pytanie o kable w Ameryce.
Mogę zacząć od kabli, bo <laughs> będzie krócej. Ameryka Południowa, dwa powody. Pierwszy, neutralny, to jest mniej mieszkańców w Ameryce Południowej, ale on jest tylko połowicznie prawdziwy, bo w Afryce jest znacznie więcej i najbardziej rosnący, jeśli chodzi o populację, kontynent, i tych kabli jest za mało głównie dlatego, że było za mało, że firmy zachodnie miały za mało interesu podłączać Afrykę tak szybko do, do internetu. To się dopiero teraz dzieje i przyspiesza. Ale też nie jest tak, że jest ich bardzo mało, dlatego że Afryka ma z każdej strony. Natomiast totalnie super wyłapane, bo tak właśnie jest. Jakby zobaczyć, gdzie najwięcej jest połączeń, to jest Ameryka Północna i Azja. To jest, te, te kontynenty są najbardziej połączone. Europa już po prostu ma stare kable i musi je nawet wymieniać. I to jest o tyle ciekawe, i tu już na tym skończę, że Afryka się najbardziej też internetyzuje i najszybciej rośnie. Jakby startupy kojarzymy, że są w Stanach, ale jakby spojrzeć na to ilościowo, a nie tylko jakościowo, ile ktoś zarabia, to Afryka jest w tym momencie najbardziej rosnącym kontynentem, który się digitalizuje, cyfryzuje, uczy internetu, uczy programowania i wprowadza nowe rozwiązania. Więc ciekawa obserwacja z tymi kablami. A krótko ty może o balansie, ale też oddam, bo to myślę, że jest chyba do naszej trójki pytanie i do Ministerstwa Cyfryzacji, bo um, Moje doświadczenie też z pracy w Fundacji Panoptykon, no, która się pojawiła też i w materiałach, która zajmuje się prawami w sieci i bezpieczeństwem w sieci, też się tam zajmowaliśmy. E, możemy balansować to częściowo i być bardziej bezpieczne w sieci dzięki naszym własnym działaniom, ale tylko do pewnego poziomu. Znaczy możemy się pewnych rzeczy nauczyć, mieć pewne rozwiązania techniczne, żeby się zabezpieczać sami, same indywidualnie. Im ktoś jest lepszy technicznie, tym może troszeczkę podnieść sobie ten poziom zabezpieczenia, ale w zasadzie ten balans jest możliwy tylko, jeśli jeszcze dwa pozostałe, dwie pozostałe części internetu też będą chciały nam to bezpieczeństwo za, zapewnić. Czyli po pierwsze państwo, i tutaj mamy powiedzmy symbol Ministerstwa Cyfryzacji, też zaczyna robić coś, żeby, żeby, żebyśmy byli bardziej bezpieczne, bezpieczni w sieci. To, to są te dwa czynniki. I jest trzeci, który najmniej dba o nasze bezpieczeństwo, to są firmy i zwłaszcza duże platformy technologiczne, które teoretycznie dbają o nasze bezpieczeństwo, typu dobrze zabezpieczą wasze hasło przed wyciekiem, ale nie dbają o wasze bezpieczeństwo, o nasze bezpieczeństwo w taki sam sposób, jak my byśmy chcieli indywidualnie. Czyli na przykład nie dają nam wszystkich narzędzi, nie dają nam wszystkich możliwości, nie dają nam wszystkich informacji o tym, czy jesteśmy bezpieczni, bezpieczne w sieci, nie dają, nie wiem, Fundacji Dajemy Dzieciom Siły wystarczająco na przykład informacji o tym, jakie zagrożenia się pojawiają na przykład dla młodzieży i dla dorosłych w sieci. Ukrywają to, więc ten balans jest niemożliwy. Możemy tylko dobić do jakiegoś poziomu my, może nam pomóc państwo i potem jest ta luka, na ile nam firmy, które dostarczają treści w sieci, dostarczają platformy, czy one też będą dbać o to bezpieczeństwo. Więc wydaje mi się, że nie ma takiej opcji, że ja mogę, mogę to indywidualnie jako człowiek osiągnąć ten balans idealnie.
Pewnie. Szymon, to na to drugie pytanie, jeśli chodzi o balans, bo myślę, że o kable już odpowiedzieliśmy.
Tak, <laughs> jasne. Nie, to na, na kablach się nie znam, więc nawet nie próbuję. Natomiast, natomiast dzięki za to pierwsze pytanie. Tak patrzę na ciebie, <laughs> trochę nie, nie mam, bo jest, no, jest niesamowicie głębokie tak naprawdę i, i pewnie to jest jedna z głównych rzeczy, którą, którą, nad którą możemy tutaj wszyscy myśleć i możecie też myśleć przed tym kolejnym spotkaniem, no bo to jest jakby klasyczna sytuacja konfliktu wartości, tak, że my cenimy i wolność, i bezpieczeństwo i chcielibyśmy być i wolni, i bezpieczni. No tylko że są sytuacje, kiedy jedno może rosnąć kosztem drugiego, a drugie kosztem pierwszego i to są te sytuacje, kiedy trzeba właśnie podjąć jakieś decyzje i, no i, i, i jak to w przypadku konfliktów wartości, no to nie ma jakichś jednych, jednej odpowiedzi, tylko jest co najwyżej testowanie różnych rozwiązań. Można powiedzieć tyle, że internet jakby, tak jak Kamil trochę zarysował też w swojej historii, no powstał bardziej w tym nurcie wolnościowym, tak? I przez długi czas właśnie tak był też ta kultura internetu, tak też jakby się tworzyła W oparciu właśnie o to, że, że to jest przestrzeń, gdzie, gdzie w zasadzie panuje pełna wolność i, i on się sam jakoś może wyregulować. Natomiast wydaje się, że przy pewnej skali działania, ilości ludzi, kapitału, no to, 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 to żaden taki mechanizm się nie może sam wyregulować i, i tu też potrzeba pewnych regulacji, ale jednocześnie wszystko jest globalnym systemem, co też utrudnia te regulacje. Ja może mógłbym długo o tym mówić, ale podam jeden przykład konkretny, jak to, gdzie, gdzie, te, gdzie te wartości się ścierają, w którym też uczestniczyliśmy i też różne organizacje mają różne spojrzenie na to. Unia Europejska to próbowała rozstrzygnąć kwestię na przykład szyfrowa, szy, szy, szyfrowania komunikacji, tak, na komunikatorach. Z jednej strony można sobie pomyśleć, że znaczy istnieją takie rozwiązania techniczne, prawda, które, które zapewniają pełne szyfrowanie komunikacji, czego że ani, ani nikt z zewnątrz, nawet dostawca tej usługi nie może rozszyfrować tych, <clears throat> tych treści. I można tu znaleźć dobre strony, tak, tego, że, że jest to w pełni anonimowa komunikacja i są na przykład przytaczane przykłady, przykłady tego, że nie wiem, opozycjoniści w krajach autorytarnych mogą używać takiej komunikacji i, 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 i żadne tajne służby do tego nie dotrą, już nie wchodząc w jakieś techniczne szczegóły. Ale to, co gdzieś do nas trafiło i było podniesione, że z kolei taka komunikacja ułatwia na przykład działania osób, które uwodzą dzieci w internecie i jeśli używają takich narzędzi, to w sądzie nie można wydobyć tych dowodów z, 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 nawet od firmy, nawet mając wszystkie nakazy sądowe, wyroki, bo po prostu technicznie jest to niemożliwe i taka sprawa upada i ktoś może nie być skazany bo z braku tych, tych dowodów i to też są realne sytuacje. I, no i tutaj, prawda, nie ma takiej jednej dobrej odpowiedzi, czy, czy zakazać czegoś takiego, czy nie zakazać. Daję to bardziej jako przykład do przemyśleń.
Sami też pewnie na następnych spotkaniach będziemy trochę się zastanawiać, gdzie wy widzicie tę, tę granicę. Ilono, czy odnośnie tego balansu chciałabyś się też odnieść? A was jeszcze zachęcam do pomyślenia nad kilkoma pytaniami. Jeszcze jest na to chwila czasu, żeby kilka pytań zadać, więc zerknijcie w notatki, przypomnijcie sobie dyskusję w grupach i kilka pytań jeszcze, jeszcze zbiorę. Ale Ilono, czy chciałabyś jeszcze w sprawie balansu? Krótko?
Bardzo mi się spodobało to określenie, które Szymon chyba powiedział, że to jest zawsze konflikt wartości, że chcielibyśmy być i bezpieczni, i mieć swoją wolność i to są rzeczywiście nasze takie silniki motywacyjne, które nam towarzyszą całe życie, że chcielibyśmy i zjadać dużo czekolady i być szczupli, albo i być cały dzień, bawić się ze znajomymi na zewnątrz, a jednocześnie zdać wszystkie egzaminy do liceum czy maturalne. Więc to nam to będzie towarzyszyło przez całe życie. Także odkrywanie tego balansu to też jest proces uczenia się, który no myślę, że musimy wypracować każdy z nas jakoś inaczej.
Pewnie. Czy tutaj widzę, Sonia, pytanie? Tutaj.
Chciałam zapytać, jak w ogóle pojawił się internet jak sieć i jak z zera my mamy taką wielką sieć, którą mogą wszyscy się korzystać?
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze chce zadać pytania? Proszę.
Chciałam zadać pytanie odnośnie prezentacji, e, prezentacji z wykresami. <laughs> E, I ile osób zostało przepytanych w, e, w tych procentowych e, wykresach, ponieważ nie było tam podane.
To dziękuję. To Kamil, jakbyś mógł odpowiedzieć na pierwsze pytanie, a potem do Szymona odnośnie wykresów.
Ma teraz czas zgooglać. Pierwsze pytanie. Jak się wziął internet z, z, od zera? Spróbuję super krótko odpowiedzieć. Ale to też coś, co bardzo krótko chciałem w prezentacji zaznaczyć, że w ogóle internet wziął się na początku niekomercyjnie, nie od firm, nie od Facebooka, Zuckerberga, kogokolwiek, wziął się wyłącznie z decyzji państw, ośrodków naukowych, akademickich i ośrodków militarnych, czyli wojskowych. Dwa momenty były, jeden we Francji, drugi w, w Stanach Zjednoczonych, mniej więcej równolegle, gdzie zaczęły działać pierwsze wersje internetu, siedemdziesiąte lata mniej więcej. Amerykańska po, miała połączyć różne miejsca na, w Stanach Zjednoczonych, żeby można było się komunikować na wypadek wojny nuklearnej, gdyby padła sieć telefoniczna, padła sieć radiowa. Więc to był taki po, przyczyna zrobienia czegoś, co będzie odporne na kolejną nową wersję wojny. Ale szybko się zorientowali, że to ma ciekawsze zastosowania, między innymi wymienianie się zabawnymi mailami, na razie na początku między akademikami, czyli między uniwersytetami. I mniej więcej internet w takiej formie do początku lat dziewięćdziesiątych był bardzo mały. To były wyłącznie, wyłącznie akademicy, wyłącznie konkretne instytucje publiczne, które miały do niego podłączenie. Nie miało to żadnego wymiaru komercyjnego, jaki dzisiaj znamy. To był promil tego, co dzisiaj, ale technicznie powoli zaczęło działać. Francuzi też zaczęli nad tym pracować i ich pomysł był trochę bardziej taki komercyjny, czyli żeby podłączyć ludzi indywidualnie do sieci. I w dziewięćdziesiątych latach z tych po prostu takiej pierwszej infrastruktury, z początku tych technicznych, Pojawia się, zaczyna jedna najważniejsza rzecz. Pojawienie się tego, że to, co dzisiaj znacie jako przeglądarka internetowa, czyli że mogę patrzeć na internet i że to nie jest tekst, że to nie są tylko i wyłącznie literki i cyfry, tylko mogę przesłać obrazek, przesłać wideo, mogę wyświetlać te same rzeczy u wszystkich osób na komputerze, to to odkrycie spowodowało, że internet zaczął działać powoli w takiej skali jak dzisiaj i zaczął rosnąć, czyli że ludzie mogli po prostu zobaczyć, usłyszeć internet, że to nie było skomplikowane narzędzie. No i a propos kabli, wtedy zaczynamy podłączać cały świat. Mniej więcej od dziewięćdziesiątych lat zaczynamy podłączać cały świat do internetu i historia do dzisiaj się ciągnie, że po prostu każda kolejna wersja, czy to będzie aplikacja, czy to będzie smartfon, czy to będą media społecznościowe, powoduje, że ten internet jest jeszcze popularniejszy i nadal jeszcze nie jesteśmy globalnie cali wszyscy podłączeni do sieci. Nadal internet rośnie. To jakby jest, i go jest więcej i jest coraz więcej z roku na rok ludzi podłączanych do sieci. Ale wzięło się na początku od tego, żeby połączyć, zrobić taką bardzo odporną technologicznie sieć na wypadek konfliktu.
Pewnie. Szymon, te wszystkie magiczne wykresy, kogo przebadano i jak widzimy te liczby na tych wykresach i czy my możemy temu wierzyć, że to jest naprawdę to, jak korzystają młode osoby z internetu?
Dzięki za to pytanie, bo to też tutaj zdradza taką czujność właśnie socjologiczną i, i trochę, trochę, trochę mi głupio, bo no, że powinienem tam więcej tych danych o poszczególnych sondażach, ale też nie chciałem przeładowywać tych i tak już wielu cyferek. Ja tego nie pisałem, bo to były dane z kilku różnych badań i teraz tak, te pierwsze, które pokazywałem tam, jakie zastosowania, jakie serwisy, jakie ten, to, to jest trochę inny typ, bo to z tak zwanego megapanelu, to jest taka firma, która prowadzi badania internetu bardzo głównie na potrzeby komercyjne i tam jest mm, kilka tysięcy osób, które mają zainstalowane na swoich urządzeniach oprogramowanie, które to mierzy, więc jakby oni tego nie deklarują, tylko, tylko to jest mierzone jakby automatycznie i to jest jeszcze połączone z danymi ze stron, więc te dane o te dane powiedzmy o korzystaniu z poszczególnych stron aplikacji, to można powiedzieć, że one są w zasadzie automatycznie zbierane. Te dane już o zachowaniach, doświadczeniach, to już są dane rzeczywiście takie z, z badań sondażowych, gdzie młodzi ludzie w różnych ankietach deklarują różne rzeczy i to jest oczywiście, oczywiście zawsze obarczone, obarczone no, kilkoma różnymi ryzykami błędu, tak? Czy na ile, na ile są te odpowiedzi zawyżone, czy, czy zaniżone. Natomiast ja to brałem no, z takich, z takich badań, które są, że tak powiem, rzetelnie skonstruowane. To są tysiąc, dwa tysiące respondentów, tak jak to się tak jak to jest przyjęte i to wynika też z pewnych statystycznych prawidłowości, żeby było, żeby było w miarę reprezentatywne dla, dla, dla ogółu.
Tak. Czyli też przyjmuje się, że, to jest zawsze dla mnie dziwne, ale przyjmuje się, że tysiąc osób zapytanych o coś i zrobienie tego rzetelnie wystarczy, żeby powiedzieć, że tak ma cała Polska. I że zazwyczaj, zazwyczaj tak to wygląda, że tysiąc osób rzetelnie badamy i to już nam pokazuje, że zazwyczaj tak nieważne ile byśmy tysięcy kolejnych osób dołączyli, to taki byłby ten statystyczny obraz, ale Szymon, Szymon mnie teraz poprawi.
Znaczy, no <laughs> tak, ale to wymagało trochę większego, ale to może tylko powiem, bo to jest taka może trochę ciekawostka, a trochę, trochę duży kawałek nauki, bo to może się wydawać yy, dziwne, a może się czasami wydawać takie, że te tysiąc właśnie, które często jest w tych sondażach, że to jest wzięte tak jakby okrągła liczba, <laughs> natomiast to paradoksalnie wynika ze statystyki, z matematyki, że akurat, akurat przy powiedzmy, jak badamy sto, dwieście, trzysta i tak dalej, to maleje błąd, tak zwany błąd z próby, czyli coraz dokładniej ta, ta próba nam odzwierciedla całość i przy tysiącu respondentów mamy dziewięćdziesięciopięcioprocentową pewność i ta pewność później rośnie przy kolejnych tysiącach, ale to było już było nieopłacalne.
Tak, dobrze. Aha.
Tak w największym skrócie.
Szymon za chwilę zmieni temat naszego panelu i będzie to panel o sondażach.
<laughs>
<laughs> Nie, żartuję oczywiście.
Ale nie.
Bardzo ważne, bardzo ważne informacje. Mamy jeszcze szansę na dwa pytania, może też dotyczące prezentacji o mózgu, rozwoju mózgu, coś z prezentacji Ilony was zaciekawiło, albo właśnie z badań czy z prezentacji z pieskami. Zachęcam, jeszcze z chęcią oddam mikrofon. Czy jeszcze chcielibyście o coś dopytać albo skomentować? Śmiało. Czy coś się pojawiło w waszych grupach? O co chcielibyście dopytać? Nie widzę, nie słyszę. E, śmiało.
A ja mogę zadać pytanie, słuchaj?
No.
Aha. Pytanie mam do chłopaków, czy to jest prawda, że współcześnie w internecie większość ruchu zaczyna być generowana jednak przez boty, a nie przez ludzi?
To Kamil, dawaj szybko e, odpowiedź. <laughs>
Yy, tak, ale jest bardzo, bardzo trudno policzyć, ile to jest yy, i to jest bardzo kontrowersyjne yy, właśnie jakby samo to, że ktoś może powiedzieć jakąś liczbę tutaj, bo widzimy bardzo dużo dowodów, że to jest ogromny ruch. Są takie strony, serwisy, rozmawialiśmy w przerwie o X, czyli dawnym Twitterze, gdzie szacuje się, że to może być nawet trzydzieści procent ruchu. W pewnym momencie są to tylko boty. Był moment, kiedy Facebook wyczyścił parę lat temu się z botów i było to mniej więcej dziesięć do dwunastu procent też całego ruchu.
Więc bardzo ciężko jest to ocenić. Dla całego internetu jest to prawie niemożliwe, żeby to ocenić, ale jest bardzo ciekawe jedno badanie szacunkowe, bo to będziemy to wiedzieć dopiero za jakiś czas. To jest Europol, czyli taka europejska agencja Policji Międzynarodowej, który, który oszacował, że według ich statystyk tego, jak patrzą na wszystko, oni też patrzą, a propos tego, co Szymon mówi, czy na przykład patrzą też na ruch na sieciach, których do nas jest niedostępny. To, co robią przestępcy w sieci, na w tak zwanym ukrytym internecie, w dark webie, to oni szacowali, że wzrost w normalnym internecie, tego, z których my korzystamy i tym, w tym dark, dark webie również, to oni szacują, że w, w ciągu dziesięciu lat to może być siedemdziesiąt procent, bo tak szybki jest wzrost. Natomiast to się nie przekłada na to, co, jakie nasze będzie doświadczenie, bo to zależy na przykład, czy korzystacie z Facebooka, czy z X, czy czegoś innego, może być to różne, ale ten ruch ogromnie, ogromnie rośnie i raczej przewidujemy, że będzie rósł bardziej. Natomiast ciekawostka i ważna, ważna część tej odpowiedzi to nie są tylko boty, czyli boty po prostu coś, co klika się samo, jest wypuszczone automatycznie i w ogóle nie ma żadnego znaczenia, to są taki pusty ruch. To rośnie też znaczenie tak zwanych agentów, o których możecie słyszeć, czyli agentów sztucznej inteligencji, czyli że ja zadaję zadanie jakiejś technologii, żeby ona za mnie coś zrobiła w sieci. Już mogę to zrobić, czyli mogę na przykład nie wchodzić na sklep internetowy, coś może za mnie zrobić zakupy w sklepie internetowym. Ja nigdy nie klikam, nie robię niczego, ale sklep internetowy odbiera jakieś pieniądze i wysyła to komuś, ale strona internetowa nigdy nie została odwiedzona. Nie było żadnego człowieka, który zrobił cokolwiek. Po prostu się to dzieje samo, samoczynnie. I taki ruch również rośnie, więc internet się bardzo zmienia pod tym względem.
Bardzo wam dziękujemy. Wielka, wielkie brawa dla naszych, dla naszych osób eksperckich. Super, że, super, że byliście z nami.